Laudetur Jezus Chrystus. Zacznę tym razem nietypowo. Chciałam powiedzieć, że jeśli ktoś obserwuje coś takiego, że pojawia się jakaś dłuższa przerwa i nie ma filmów, to zachęcam, żeby zajrzeć na moją stronę na Facebooku. Odnośnik będzie w opisie filmu. No, jeżeli coś takiego się dzieje, że jestem jeszcze w stanie zapanować i napisać, co się stało, tak jak teraz pękła rura wodociągowa przy pustelni, no to po prostu tam będzie informacja. Także zachęcam, żeby sięgnąć. Ale przechodząc od razu do rzeczy. Na synodzie o synodalności, wśród tych takich rozmaitych wypowiedzi na briefingach, wypowiedzi, które no, mają w dużej mierze jakby charakter takiej mowy-trawy, czyli jak dziennikarz zada jakieś pytanie, to próbują, prawda, odpowiedzieć, nie podając żadnych szczegółów, nie odnosząc się konkretnie. Jednak takie wielosłowie i krętaczenie ma pewien minus, mianowicie taki, że w pewnym momencie ktoś musi popełnić błąd. I w tym tygodniu na jednym z briefingów amerykańska dziennikarka, o której już kiedyś Państwu wspominałam, Diane Montagna, zadała następujące pytanie. W jakim stopniu boskie objawienie i tradycja apostolska stanowią podstawę dyskusji w ramach synodu o synodalności? Ja tu skróciłam to jej pytanie, bo tam oczywiście pojawiało się wiele kwestii, takich jak tam ewentualne dopuszczanie kobiet do diakonatu, oczywiście błogosławienie związków homoseksualnych i tak dalej. Odpowiedzi udzielił ksiądz profesor Vimal Tirimanna, redemptorysta. Kiedy już zostaną ustanowione solidne podstawy życia synodalnego, kwestie wyświęcania kobiet, błogosławienia związków homoseksualnych i zarządzania w Kościele będą mogły zostać zbudowane. Ja po tej wypowiedzi tegoż teologa moralnego pozwolę sobie przywołać Państwu taki fragment. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego, jak ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. Jak widzimy, pośród tego wielomóstwa i bełkotu, no jednak ktoś przyznał, że chodzi tutaj o całkowitą zmianę podstawy, zmianę fundamentu. Jeżeli w jakimkolwiek budynku, czy nawet w jakimś, nie wiem, większej rzeczy, tak, czymś, co wymaga solidnej podstawy, jeżeli tą podstawę chcemy wymienić, to de facto konieczna jest destrukcja, rozebranie tego, w czym zamierzamy tą podstawę wymienić. I tu teolog moralny przyznał, że to właśnie się dokonuje na synodzie. Dziękuję za wysłuchanie tej wiadomości, zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie z modlitwą. Z Panem Bogiem.